Nabierz oddechu, zajmij wygodną pozycję, zamknij oczy albo wybierz punkt, w który patrzysz. Jeśli twoje oczy wędrują za okno, to być może widzisz płatki śniegu, które pokrywają białą szatą ziemię. Płatek za płatkiem. Być może dostrzegasz ich dużo. Może układają się w jakieś wzory, a być może tworzą po prostu biały puch. Może docierają do ciebie jakieś dźwięki z miejsca, w którym jesteś. Być może tykanie zegara, a może jakiś ruch wytwarzany przez zwierzę. Posłuchaj, a może jeszcze jakiś inny dźwięk słyszysz. Im bardziej się wsłuchujesz w te dźwięki, tym bardziej dociera do ciebie twój oddech, jego rytm. Z każdym wdechem podążasz coraz niżej w głąb siebie. Jeśli chcesz, to być może może cię ogarnąć uczucie lekkiej drzemki. Przypominają ci się zimy z twojego dzieciństwa. Być może takie, w których było dużo śniegu, gdy lepiłaś bałwana. Może jeździłaś na sankach albo nartach. Może rzucałaś się śnieżkami albo robiłaś aniołka na śniegu.
Podążasz dalej w głąb siebie. Gdzieś może przychodzą różne obrazy, różne wspomnienia. Czujesz, jak płatki śniegu spadają na twoją twarz. Czujesz ich zimno, a jednocześnie delikatność. Może wystawiasz dłoń, żeby złapać taki płatek. Widzisz, jak znika, jak delikatnie jeden po drugim dotyka twojej dłoni i się rozpływa. Podążając tak w głąb swoich wspomnień, w głąb tego, co nosisz w sobie, świadomie, nieświadomie. Jeśli chcesz, możesz odkryć najdalsze zakamarki twojej duszy. To, co dostępne tylko dla ciebie, co skrywasz przed światem. Być może czujesz się teraz bezpiecznie w tym miejscu, w którym jesteś, podążając za moim głosem, a jednocześnie będąc ze sobą i tylko ze sobą. Jeśli chcesz coś zrobić dla siebie, to przywołaj do swojej wyobraźni moment, wspomnienie, może obraz, który czasem pojawia się jak klatka z filmu, która się zatrzymuje. Takie wspomnienie, w którym jest ci zimno, w którym czujesz się samotna, zostawiona.
Może płaczesz, a może dawno już przestałaś płakać. Może się bardzo boisz, a w tamtym momencie nawet nie wiesz, że to lęk. Jeśli przychodzi do twojej głowy teraz taki obraz, to zobacz go jeszcze wyraźniej. Przyjrzyj się sobie. Ile miałaś wtedy lat? Gdzie jesteś? Czy w pokoju, czy w kuchni? A może w jakiejś komórce na dworze? Może w lesie, albo na polanie. Zobacz, jak byłaś ubrana. Jeśli widzisz swoją twarz, to zobacz, jaką miałaś minę, co ona wyrażała, jakie oczy. Ten obraz przybliża się, a może ty wyobraź sobie, że jako dorosła możesz przybliżyć się do niej, korzystając ze swojej bezpiecznej wyobraźni. Wyobraź sobie, że podchodzisz, jesteś coraz bliżej, czujesz ją coraz wyraźniej, widzisz, jak się być może boi, albo jest smutna, a może zezłoszczona, może zostawiona sama sobie.
Ty to już wiesz, bo jesteś dużo starsza, dużo mądrzejsza. Zbliżasz się coraz bliżej. Być może jesteś już na wyciągnięcie ręki. Sprawdź, czy ona cię widzi, czy cię słyszy. Może podejdź jeszcze bliżej. Tak blisko, jak jest to możliwe. Teraz być może czujesz, jak ona drży, jak jest jej zimno, jak czuje chłód, jak być może nie ma nikogo, kto by przyszedł do niej. Ale teraz właśnie ty możesz być tą osobą. Możesz się zbliżyć do niej bardzo blisko. Obok leży bardzo mięciutki kocyk. Bierzesz go, zakładasz jej na plecki, okrywasz nią, dotykając ją leciutko. Czy ona już wie, że jesteś obok? Poczuj, czego potrzebuje. Być może zaczyna spoglądać na ciebie. Zaufaj sobie, że przyjdzie to do ciebie w tym momencie, czego potrzebuje. Czy przytulenia? Czy chce usłyszeć, że jesteś z nią?
To, co przyjdzie do ciebie, zrób dla niej. Właśnie teraz. Właśnie tak. Jak to robisz, zobacz, jak jej twarz się zmienia. Jaka jest teraz. Jak być może ciepło rozpływa się po całym jej sercu, po całej jej duszy, całym ciele. Dotyka każdego zakamarka umysłu. Jak zaczynacie czuć się jedną, tą samą osobą, a jednocześnie jesteście dwie, jesteście razem. Powiedz jej, że już zawsze będziesz z nią, będziesz ją wspierać, ogrzewać. Powiedz jej, jak bardzo ją kochasz, jak jest potrzebna tobie. Poczuj to. Tak. Bo to dzięki niej, temu wszystkiemu, co przeszła, jesteś taki dzisiaj, jaki jesteś. Możesz przyjść do niej, ogrzać ją, połączyć się i poczuć z nią jedność. Zabierasz ją stamtąd ze sobą.
Nie wiesz, jak to się dzieje, ale jesteście przy ognisku. Płonie duży, ciepły ogień. Siedzicie razem. Ogrzewacie swoje dłonie, swoje stopy. Wasze buzie są uśmiechnięte. Trzymacie się za ręce. Mówisz do niej jeszcze raz, że już zawsze będziecie razem, że już nigdy nie będzie się czuła samotna. Siedzicie tak i patrzycie w ogień. Jego blask, jego ciepło. Czujecie. Wasze oczy podążają za iskrami, za płomieniami. Jest to taki stan chwili, która mogłaby trwać wiecznie. Jest wam ciepło, przyjemnie. Czujecie, że macie osobę, na której możecie się wesprzeć, która zawsze jest z wami. Ten stan jeszcze długo trwa. I zawsze, gdy będziesz potrzebować, możesz wrócić do tego doświadczenia. A jednocześnie od dzisiaj ono już zawsze będzie z tobą. I będziesz korzystać świadomie, nieświadomie z wszystkiego, czego doświadczyłaś. Dziś, jutro, za tydzień, za rok.
Za chwilę zakończymy to ćwiczenie, a ty znowu czujesz się w tym miejscu, w którym rozpoczęłaś. Otwierasz oczy, spoglądasz przez okno, tam pruszy śnieg, płatki lecą z nieba, przykrywają ziemię. Zobacz, jakie masz teraz oparcie dla pleców, dla stóp. Jaki masz oddech. Czujesz siebie bardzo wyraźnie tu i teraz. Dziękuję. Dorota Szlama.